Szanowni Państwo, chciałbym odnieść się niestety, ale do tego, czego nie było w sprawozdaniu, a mianowicie ważnej rzeczy, jaką jest na początku kadencji powołanie wiceprezydentów, a w zasadzie nie tyle powołanie, co przydzielenie kompetencji wiceprezydentom. Ja chciałbym postawić takie pytanie, no niestety, ale do prezydenta Krzysztofa Matyjaszczyka. Używam słowa niestety, bo go tutaj nie widzę. Ale chciałem się zapytać, czym kierował się pan prezydent Krzysztof Matyjaszczyk, organizując w ten sposób pracę? O czym chcę powiedzieć? Okazuje się, że Rada Miasta Częstochowy musi liczyć 25 radnych, bo liczba mieszkańców na to wskazuje i odpowiada liczba mieszkańców poniżej 200 tysięcy, to wtedy wówczas jest 25 radnych. Gdybyśmy przekroczyli wielkość 200 tysięcy, to mielibyśmy radę liczącą 28 radnych. Więc Rada musi liczyć 25 radnych, nikt tego nie kwestionuje. Ale podobne zapisy dotyczą też i wiceprezydentów. W mieście Częstochowa okazuje się, że wiceprezydentów mamy 4, a nie 3. Na jakiej podstawie? No na podstawie jakiejś interpretacji prawnej. Czyli nie na podstawie jasnego, wskazującego przepisu, tylko na podstawie jakichś wyinterpretowanych norm okazuje się, że można mieć 4 wiceprezydentów. No ale okej, widocznie panu prezydentowi Matyjaszczykowi są potrzebni 4 wice. Tylko że patrząc na podział kompetencji, trzeba sobie zadać pytanie, po co w mieście Częstochowa jest 4 wiceprezydentów? Kiedy pierwszy wiceprezydent ma tak rozległe kompetencje, że zajmuje się kulturą i sportem i nadzorem nad rzecznikiem do spraw konsumentów. Powiatowy Rzecznik do Spraw Konsumentów to jest jednostka dwuosobowa. Nie chcę powiedzieć, że bez znaczenia, absolutnie jest bardzo ogromne ma znaczenie. Często z niego korzystamy, jest to bardzo kompetentny rzecznik. Ale nie wymaga on aż takiego nadzoru. Co do kultury i sportu, to już wielokrotnie mówiliśmy, że te działy wymagają rzeczywiście wzmożonej pracy, ale dotychczasowa praca zastępcy prezydenta no, raczej pogrąża te jednostki niż wzmacnia. Krótko mówiąc, tak niewielki zakres czynności pierwszego zastępcy prezydenta, niewielki nadzór nad wydziałami, no wskazuje, że czy on jest w ogóle nam potrzebny. Chciałbym też zapytać się o przyczyny Przekazania edukacji do trzeciego zastępcy prezydenta. Dotychczas przez wiele lat, kilkanaście, zajmował się tym drugi zastępca prezydenta i patrząc na noty biograficzne obydwu zastępców, no trzeba stwierdzić wręcz, że drugi zastępca prezydenta w tej materii jak najbardziej jest kompetentny. Trzeci zastępca prezydenta, nie mogę oceniać jego kompetencji, bo ich po prostu jeszcze nie znam, ale patrząc tylko na notę biograficzną, no to nie ma tam ani słowa o edukacji. Więc wprost pasuje kontynuacja działań nadzoru nad edukacją przez drugiego zastępcę prezydenta. Więc wracam do mojego pytania, czym kierował się pan prezydent Krzysztof Matyjaszczyk, robiąc taki wygibasy z powołaniem wiceprezydentów i z przydzieleniem kompetencji? Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie, chciałem zapytać o kwestie bieżące, tak, bo bieżące remonty dróg to sprawy bieżące i tutaj ja wielokrotnie sygnalizowałem, upominałem się o temat remontu, przywrócenia do pierwotnego stanu dróg, które były wykorzystywane jako drogi objazdowe podczas remontu TK 91 i oczywiście cieszy zapowiadany remont ulicy Bohaterów Katynia, który mam nadzieję niedługo się rozpocznie. Natomiast mamy też sygnały i zgłoszenia od mieszkańców ulicy Długiej, która była bardzo mocno obciążona, a miejscami w tej chwili są takie uszkodzenia, które zagrażają bezpieczeństwu, mogą powodować uszkodzenia pojazdów. I w związku z tym moje pytanie, kiedy i w jakim zakresie można spodziewać się remontu ulicy Długiej, oczywiście na odcinku od Bohaterów Katynia do TK 91.
Pierwsze pytanie moje dotyczy takiej bardzo przyziemnej sprawy, a mianowicie koszenia traw. Przed wyborami w kampanii byliśmy świadkami koszenia tych traw wszędzie, zawsze, o każdej porze dnia i nocy. Natomiast teraz to ustało i już pojawiają się pierwsze sygnały, zdjęcia w internecie, wskazywane lokalizacje, gdzie ta trawa tak zarasta na skrzyżowaniach, że znów zaczyna zagrażać, znów to po prostu ogranicza widoczność i jest niebezpiecznie. Więc pytam, jak jest z tym koszeniem traw, czy już wykorzystaliśmy wszystkie środki na ten rok i możemy się spodziewać, że znów będzie problem, czy jednak jakaś akcja jest planowana w tym zakresie? I jeszcze jedna sprawa, mianowicie zaczynamy okres wakacyjny, nie będziemy się widzieć pewnie w najbliższym czasie, natomiast pewnie znów powróci problem Porządku, bezpieczeństwa w Parku Lisiniec, ponieważ no, będzie to miejsce, gdzie na pewno będzie wielu częstochowian spędzało czas. I tutaj moje pytanie brzmi, czy planowane są wzmożone kontrole Straży Miejskiej, Policji, czy Państwo już zaczęli rozmowy w tej sprawie, żeby tutaj zabezpieczyć mieszkańców, żeby było bezpiecznie, żeby był porządek. No i również tutaj chodzi o zachowanie tej ciszy nocnej, bo wiemy, że mieszkańcy Lisińca co roku borykają się z problemem hałasu po godzinie 22, w weekendy jest to duży kłopot, więc chciałabym prosić o informację w tym temacie. Dziękuję.
Ja mam pytanie do pana prezydenta Pabisia odnośnie remontu toalet w szkole przy ulicy Wielkopolskiej numer 13. Tam szkoła od, można powiedzieć, kilku nawet lat prosi o wsparcie na remont toalet. Tym bardziej, że sanepid przedłuża ich użytkowanie do 2025 roku. Jak tutaj nasza pomoc będzie mogła być? Dziękuję.
Proszę Państwa, pytania, które są kierowane do prezydenta Matyjaszczyka, no musi on odpowiedzieć, tak? Bo to mamy takie szkolne pytanie, co poeta miał na myśli. No nie wiemy, bo tylko poeta wie, co miał na myśli, pisząc wiersz, tak? Niemniej jednak chciałbym Państwa zapewnić, że działania, które prezydent podjął, na pewno są działaniami przemyślanymi i jeśli chodzi o nas, z nami wydyskutowanymi. Natomiast te kwestie, które są tutaj podnoszone, otrzymacie Państwo odpowiedzi na piśmie. Ja chcę powiedzieć, że jeśli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, w ubiegłym tygodniu odbyło się posiedzenie Komisji Bezpieczeństwa dotyczące właśnie okresu wakacyjnego, okresu pielgrzymkowego. To, co Pani tutaj mówi, przekażemy komendantowi Straży Miejskiej, aby miał to na uwadze. Natomiast no, mamy czas, kiedy tworzymy nowy budżet i to, co tu Pan radny ostatnio mówił odnośnie toalet i tak dalej, wnioski trzeba po prostu zwyczajnie złożyć i wtedy będziemy się zastanawiać, no, ile nam staje tego materiału, tej materii, żebyśmy mogli zapewnić i zaspokoić potrzeby remontowe w placówkach. Na pytania, które Państwo zgłosiliście, prezydent odpowie pisemnie.
Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę również na estetykę miasta. To nie tylko, ale też i koszenie traw, o którym już tutaj moja koleżanka wspominała. Natomiast, szanowni Państwo, ja chciałbym zwrócić uwagę na wizytówkę Częstochowy, na aleje. Wystarczy się przespacerować alejami. Tam są zaniedbane miejsca, wyrastająca trawa w chodniku. No, wygląda to fatalnie. I teraz pytam się, czy nie mamy na to wpływu?
Mamy na to wpływ. Czy mamy instrumenty? Mamy instrumenty. Jest Straż Miejska, która ma kompetencje, tylko, panie prezydencie, miasto wymaga gospodarza. No, żeby ktoś się przeszedł alejami. Właścicieli kamienic, którzy nie sprzątają tej trawy wyrastającej, czy na terenach miejskich, no trzeba doglądnąć, zwrócić uwagę naszym jednostkom. Mamy kompetencje, może robić Straż Miejska, choćby nawet systemem upominawczym takich właścicieli, ale to miasto no, nie wygląda ładnie, nie wygląda estetycznie i o tą estetykę się dopominam. Jeszcze jedna sprawa. Jest pan prezydent, zastępca prezydenta, pierwszy zastępca. Chciałbym usłyszeć coś na temat rozstrzygnięcia konkursu w zakresie promocji miasta poprzez sport. To nie jest taki zwykły sobie konkurs, tam są kwoty milionowe, a tego też nie było w sprawozdaniu. I ostatnia rzecz, to przyłączam się również do pytania kolegi radnego dotyczących toalet w szkole, tylko w szkole numer 13 przy ulicy Wręczyckiej, bo przy ulicy Wielkoborskiej jest 37. A tu chodzi o szkołę numer 13 przy ulicy Wręczyckiej. Natomiast tamte toalety wymagają rzeczywiście remontu. Dziękuję.
Pan prezydent Stefaniak powiedział, że powinniśmy zgłosić tutaj do budżetu jakieś wnioski, żeby było więcej pieniędzy na koszenie traw. Skracam tę wypowiedź. Natomiast te wnioski są składane co roku. Odkąd działam tutaj w Radzie, co roku jest ten sam problem podnoszony. Chciałam zapytać, jaki jest nadzór nad CUK, ponieważ no, działania tej instytucji są przedziwne i nie znajduję logiki. Teraz, kiedy rzeczywiście jest okres na wykoszenie, na oczyszczenie rowów, trawników, nic się nie dzieje. Natomiast pracownicy CUK podlewają drzewa w alejach, chodząc z doniczkami, zaraz po deszczu. Zaraz po deszczu. W nocy był deszcz, a oni z konewkami chodzą i podlewają drzewa. No to jest jakieś absurdalne sytuacje. Czy nie ma tam nikogo, kto nadzoruje tę pracę? No, nie zrobiłam zdjęcia, żałuję tego, bo to naprawdę było bardzo ciekawe zjawisko. Druga sprawa, wiele rzeczy jest podnoszonych, które pomimo naszych wniosków, i tu nie chodzi tylko o wnioski radnych z klubu Prawa i Sprawiedliwości, nie są uwzględniane w trakcie tworzenia kolejnych budżetów, w trakcie tworzenia kolejnych planów. I do tego między innymi należy zaliczyć na przykład Okres ochrony, okres pracy ratowników i otwarcia kąpieliska miejskiego, aż jednego naszego kąpieliska miejskiego, który jest otwierany 15 czerwca. Akurat teraz może nie jest to bardzo popularne, bo mamy chłodny czerwiec, ale w maju doskonale naprawdę przydałaby się ochrona i opieka nad kąpiącymi. Natomiast pomimo naszych uwag nie jest to wprowadzane do budżetu, nie jest to wprowadzane do harmonogramu ustalenia tych wszystkich elementów. Dlatego bardzo zwracamy, żeby przy tej uwagę, żeby przy tej kadencji jednak no, spojrzeć troszeczkę szerzej niż i wyjść poza rutynę w tych wszystkich działaniach pana prezydenta. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej zgłoszeń. Czy pan prezydent?
Ja, jeżeli mogę, odpowiadając na pytanie radnego Korzeńca, też pytanie pana radnego Rukszy, ale też na też życzliwości ze strony pana radnego wcześniej, to takie dwie rzeczy. Wysłuchaliście Państwo w ramach informacji prezydenta miasta także informacji na temat stanu budżetu miasta. Jest pani skarbnik z nami, więc jak pojawią się ze strony Państwa pytania, to pani skarbnik bardzo precyzyjnie może Państwu na pewne pytania odpowiedzieć. Jeżeli chodzi natomiast o trzynastkę, to jak ja zostałem zatrudniony w urzędzie, to była jedna z pierwszych spraw, z którymi się gdzieś tam w kontekście tej edukacji zderzyłem. Ja sobie pojechałem do szkoły podstawowej 13, bo byłem bardzo zaniepokojony zdjęciami, które zobaczyłem i tym, co gdzieś tam słyszałem z opowiadań. Ja bym chciał Państwu powiedzieć tak. Ja w tych toaletach nie widziałem grzyba, nie czułem smrodu, nie widziałem tynku sypiącego się i spadającego na głowy z uczniom. Nie widziałem też jakichś symboli, które byłyby wymalowane na ścianach. Oczywiście te łazienki nie wyglądają tak, jak chcielibyśmy, żeby wyglądały. Natomiast w mojej ocenie, ale to jest moja prywatna ocena, tam popełniono błąd przy remoncie, a w zasadzie przy realizacji jednych z zaleceń poprzednich zaleceń sanepidu i te prace zostały po prostu wykonane w sposób niewłaściwy i to jest w mojej ocenie pokłosie tego, co widzimy dzisiaj. Ale żebyście też Państwo mieli świadomość, ja mam tutaj listę 36 punktów zaleceń sanepidu. Ja nie chcę dyskutować, czy one są zasadne, czy nie są zasadne. Natomiast odnoszę takie wrażenie, Że akurat w przypadku szkoły 13 jest jakiś konflikt, tylko jeszcze nie wiem jaki. I my będziemy szukać pieniędzy, żeby poprawić ten komfort w tych łazienkach. Natomiast ja też polecam wszystkim Państwu, którzy są zainteresowani tym tematem, żeby tą szkołę odwiedzić i żeby naprawdę troszeczkę mniej emocji w tym wszystkim było, bo uwierzcie, w trzynastce naprawdę nie ma tragedii. I nie jest tak, jak niektórzy opowiadają, że tam dzieciom dzieje się krzywda. Dzieciom krzywda się nie dzieje.
Bardzo proszę.
Żeby nie odpowiadać na te pytania na piśmie, panie radny, odpowiem panu wprost. Nie ma żadnego konkursu na promocję poprzez sport. Nie wiem, kto panu takie rzeczy opowiada. Jest tylko i wyłącznie przetarg, a przetarg rządzi się bardzo prostymi historiami. Bardzo jest to jasno opisane. I w ogóle nie prowadzi tego Wydział Sportu, tylko Wydział Inwestycji, więc pytanie do mnie w zasadzie jest niezasadne. Dziękuję.
Panie prezydencie, bardzo dziękujemy za to, że odwiedził pan szkołę numer 13. Problem takich toalet jest niestety w bardzo wielu szkołach w Częstochowie. Zwłaszcza dotyczy to tych szkół, które powstały troszeczkę wcześniej niż w latach 70. czy 80. I to, że akurat nie zauważył pan tych problemów, nie wiem, być może wynika z tego, że rodzice własnym sumptem zrobili tam remont, czy wprowadzili jakieś prace, bo na przykład w szkole podstawowej numer 30 to były rzeczy sfinansowane właśnie z pieniędzy Rady Rodziców. Ja rozumiem, że o 13, natomiast mówię ogólnie o tym. Dlatego ja bardzo często widzę zaangażowanie rodziców w tym, żeby przejąć obowiązki miasta, które powinno jednak dbać o szkoły, o zaplecze w szkołach. I bardzo proszę, żeby ten temat, takie zagadnienia pojawiły się również w budżecie na przyszły rok, pieniądze na to, żeby sukcesywnie rzeczywiście robić remonty w tych szkołach, bo no, jeżeli pani dyrektor miała nakaz lub nakaz doprowadzenia, czy z sanepidu doprowadzenia poprawy stanu higienicznego, sanitarnego w toaletach, to prawdopodobnie zostało to zrobione, bo rzeczywiście zdjęcia były chyba sprzed 1,5 roku, tym się tam zajmowaliśmy, więc to już trochę czasu minęło, miał pan prawo nie zobaczyć tych uszkodzeń. Ale no to, że rodzice z własnych pieniędzy robią remonty, uzupełniają to, czego brakuje w szkole, no nie jest chlubne dla naszego miasta. Dziękuję bardzo.
Jeżeli mogę jeszcze, panie przewodniczący.
Bardzo proszę, panie prezydencie.
Pani radna, ja mam trójkę dzieci w szkołach.
Więc wiem, jak wygląda zaangażowanie rodziców czy rad rodziców w kwestie szkoły. Jeżeli Państwo zwrócicie się, to Wydział Edukacji przygotuje takie zestawienie dotyczące prac remontowych, które zostały w szkołach wykonane. Wierzcie mi, trochę tego jest. I w ramach bieżących środków staramy się tutaj z panią skarbnik tych pieniędzy szukać. Problem, jaki pojawia się i jaki ja dostrzegam na tą chwilę, jest taki, że te prace, które w tych szkołach są wykonywane przez różne firmy, są po prostu bardzo drogie. No, znaczy te usługi remontowo-budowlane zaczynają być po prostu horrendalnie drogie i rodzi się w naszych głowach taki pomysł, jak temu zapobiegać, ale dzisiaj nie jestem jeszcze gotowy, żeby o tym mówić. Być może jak spotkamy się na sesji powakacyjnej, to będę w stanie wtedy troszkę więcej o tym moim pomyśle opowiedzieć, jeżeli on w ogóle znajdzie jakieś tam potwierdzenie i będziemy to mogli robić tak, jak sobie wymyśliłem. Na wszystkie te potrzeby, które wynikają z decyzji sanepidowskich, my reagujemy i wszystkie te zalecenia zgodnie z terminami realizujemy. Czasami odnoszę tylko wrażenie, że niektórzy podkręcają troszkę za mocno ten sanepid, a w stosunku do tego, co było półtora roku temu, co pani widziała na zdjęciach, w stosunku do dzisiaj, tam jakby nie zostały wykonane jakieś ekstra jakby dodatkowe prace, tak? No, wyglądają te łazienki tak, jak wyglądają, natomiast nie ma tam takiej sytuacji, że dzieje się dzieciom jakaś krzywda, że coś się leje, coś śmierdzi, jest grzyb, spada tynk z sufitu na głowę. No, to się nie dzieje. Byłem, widziałem, sprawdziłem też. Jak będziecie gotowi, dajcie znać. Myślę, że przewodniczący Komisji Edukacji też bardzo chętnie się do tej szkoły wybierze i możemy o tym rozmawiać, a my będziemy, tak jak w przypadku innych zaleceń sanepidowskich, które są, szukać tych pieniędzy na to, żeby te bieżące remonty wykonywać. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Panie radny, pan trzeci raz. Proszę króciutko, dosłownie dwa zdania. Nie chcę tutaj przedłużać.
Dziękuję zatem za udzielenie głosu. Ja chciałem tylko wytłumaczyć się, panie prezydencie, proszę nie odbierać tego jako złośliwości, jeżeli radny pyta się, że jeden prezydent 14 lat czy 13 lat Pracował w edukacji przez ponad 10, nadzorował, a teraz ma to drugi wiceprezydent, który w swojej biografii nie ma niewiele związanej z edukacją. To nie są złośliwości, to są po prostu pytania, dlaczego tak się dzieje. Ale gdyby na pana miejscu był zupełnie ktoś inny i miał taką samą biografię, takie same pytanie bym zadał. Także proszę nie brać tego do swojej osoby. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.